W tym odcinku opowiem Ci o zaskakującym sposobie na to, jak dokonywać wielkich rzeczy, dbając o pozornie nieistotne, małe sprawy. Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na życie marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz. Ci, którzy są wystarczająco szaleni, by myśleć, że są w stanie zmienić świat, są tymi, którzy go zmieniają. Steve Jobs. Witaj w odcinku 9. To już prawie pierwsza dziesiątka mojego podcastu, który powstał między innymi dlatego, bo chciałem w jakimś stopniu zmieniać świat. Więc chyba jestem wystarczająco szalony, albo przynajmniej wystarczająco wyjątkowy. I nie ma w tym nic pysznego. Każdy z nas ma różne doświadczenia życiowe, cechy fizyczne, właśnie po to, by być wyjątkowym i unikalnym. Nawiązując do stałego wstępu, naszym życiowym zadaniem jest nie tylko uczynić rzeczywistością nasze śmiałe marzenia, ale także korzystać z naszych wyjątkowych cech, by w jakimś stopniu na swój sposób zmieniać świat. Niezależnie czy opracujesz przełomową technologię, jaką była chociażby żarówka, czy zdecydujesz, że każdego dnia powiesz komuś coś miłego lub będziesz lepszym rodzicem dla swoich dzieci, czy też będziesz segregował odpady w swoim domu, możesz przyczynić się do czynienia świata lepszym. Jeśli jednak masz ambicje, by zaprowadzić pokój na świecie, to czy sam opanowałeś już swoje emocje? Czy potrafisz je wszystkie nazwać? Jeśli chcesz, by ocean był pełny ryb zamiast mikroplastiku, czy segregujesz odpady i robisz racjonalnie zakupy? Czy w przypływie emocji też dbasz o środowisko, czy kiedy jest ci źle, masz to po prostu w... Jakby to było, gdybyś dbał i miał chęć nawet bez publiczności? Jeśli chcesz, by ludzie na świecie mieli wodę i jedzenie, aby nikt nie głodował, czy sam nie marnujesz wody i jedzenia? Zamiast kąpieli w wannie, bierz przynajmniej raz w tygodniu szybki prysznic. Jeśli chcesz więcej sprawiedliwości społecznej, czy sam dla siebie i innych jesteś ok?
Co do siebie mówisz najczęściej? Chcesz, aby pracodawca hojniej cię wynagradzał? To czy jesteś gotów dać z siebie coś więcej? Jakiej jakości jest twoje dzisiejsze zaangażowanie w pracę i czy jesteś w stanie to zwiększyć? Jeśli chcesz, by dzieci mówiły prawdę, sam przestań je okłamywać. Bądź zmianą, którą pragniesz ujrzeć w świecie. Jeśli chcesz zmiany, zacznij ją od siebie. Nie zmieniaj świata, zmień siebie. Mahatma Gandhi. To tak jak w tej mądrej opowieści o dobrym królu. Dawno temu żył sobie pewien król, w którego królestwie poddani żyli dostatnim i szczęśliwym życiem. Niczego im nie brakowało. Pewnego dnia król wybrał się w najdalsze tereny swojego królestwa, by porozmawiać ze swoimi poddanymi, by jeszcze lepiej wiedzieć, jak im się wiedzie. Wybrał się boso, by doświadczyć większej jedności ze swoim ludem, który także chodził boso. Poddani byli zachwyceni. Król naprawdę miał dobre serce i naprawdę był doskonałym słuchaczem. Po wielu tygodniach podróży król wrócił do swojego królestwa równie zadowolony, wiedząc, że jego poddani żyją życiem swoich marzeń. Szczęśliwym i dostatnim. Niestety podczas podróży nabawił się kontuzji. Od chodzenia boso przez wiele tygodni po nierównym terenie rozbolała go stopa. Wezwał swoich ministrów i przekazał, że drogi są niewygodne i pełne kamieni. Powiedział, że jeśli dla niego one są niewygodne, to także dla wszystkich poddanych. Król rozkazał, by wszystkie drogi w królestwie pokryć skórą, by stały się równe, miękkie i wygodne do chodzenia. Ministrowie oczywiście zaprotestowali. Pokrycie wszystkich dróg oznaczałoby zabicie ogromnej ilości zwierząt i wydanie dużej ilości pieniędzy. Dlatego wezwali mędrca, który znalazł dla króla rozwiązanie. Mędrzec zadał pytanie, a gdyby tak zamiast zużywać ogromnych ilości skóry, zużyć jej mniej, pokrywając tylko stopy króla? Król był w niebo wzięty. Tak mu się ten pomysł spodobał, że nie tylko rozkazał przygotować dla siebie parę butów, ale też dla wszystkich swoich poddanych. Jeśli chcemy zmieniać świat, zacznijmy najpierw od siebie. Nie ma innej drogi do skuteczności. Mała zmiana własna da ci doświadczenia i zasoby niezbędne, by działać w obszarze dużej zmiany, w której musisz być skuteczny i autentyczny. I uwaga, tu nie chodzi o to, by być tylko ok od 9 do 5. Tu chodzi o to, by być ok także gdy ci się nie chce i nikt nie patrzy.
Jeśli chcesz zmienić świat, idź do domu i kochaj swoją rodzinę. Matka Teresa z Kalkuty. Poznaj 6 kroków do wielkiej zmiany. Krok pierwszy. Zacznij od siebie. Kiedy mój syn miał przyjść na świat, wiedziałem, że będę w jakimś stopniu dla niego wzorem zachowania i postępowania. Czy tego chciałem, czy nie. Wiedziałem, że mam wiele do zrobienia w zakresie własnego rozwoju osobistego. Dlaczego? Czy to znaczy, że byłem jakoś specjalnie popaprany? Chodzi o to, że z biegiem życia, dzieciństwa, dorastania, dorosłości kupujemy od innych nawyki, przekonania, podejścia, kształtujemy wartości, wyrabiamy opinie i konkluzje. I pytanie, które z nich wspierają na drodze do sukcesu i szczęścia? W jakim stopniu nas wspierały? Które wspierają nadal i czy aby na pewno wszystkie chcemy przekazać swoim dzieciom? Jakie miałem nawyki, zachowania, podejścia, przekonania? Jakie miałem nawyki, przekonania, podejścia, o których nie wiedziałem świadomie? Nie chciałem, by wszystkie były jego. Porządki zacząłem od siebie. Za cel numer 1 postawiłem intensywny rozwój własny, by rozpoznać i wykorzenić wszystko to, co nie wspierało. Leciałeś kiedyś samolotem? W trakcie instrukcji bezpieczeństwa stewardesa omawia maseczki. Kto zakłada pierwszy maskę, matka czy dziecko? To nie egoizm założyć najpierw maskę w samolocie sobie. Zaczynasz od siebie, by dać większe szanse swojemu dziecku na przetrwanie. Najpierw zapłać sobie. Jeszcze zanim zapłacisz swoje rachunki, odłóż część pieniędzy. To złota zasada oszczędzania. Niezależnie od tego, czy jesteś zadłużony, czy śpisz na pieniądzach, najpierw zapłać sobie, by poczuć, że twoja praca jest wynagradzana. Krok drugi. Bądź świadomy tego, gdzie jesteś i gdzie chcesz być. Gdzie jesteś na przykład w obszarze zdrowia? Jaki jest stan twojego zdrowia? Jakie są twoje nawyki związane ze zdrowiem? Gdzie chcesz być? To pytanie o twoje cele. Jakie masz cele krótko- i długoterminowe i czy są zgodne z tym, co jest ważne dla ciebie w życiu? O wyznaczaniu celów mówiłem w odcinku 5 mojego podcastu pod tytułem Dlaczego wyznaczanie celów nie działa?
Krok trzeci. Na co tak naprawdę masz wpływ? Także w odcinku numer 6 przedstawiałem Ci Twoją strefę wpływu. Była mowa o strefie zainteresowania, czyli na przykład interesujesz się polityką, cenami paliw, pokojem na świecie i tak dalej. Jest także Twoja strefa wpływu, czyli to, na co masz naprawdę wpływ, czyli swoje zachowanie, swoje emocje, myśli, słowa i w kontekście na przykład cen paliw, twoje zużycie paliwa w aucie. Na to masz wpływ. Jeśli chcesz zmienić innych, czy oni wyrazili na to zgodę? Twoje dzieci, twój partner, twoja partnerka, twój szef, twoja szefowa, jeżeli jesteś nauczycielem, twoi uczniowie, jeżeli jesteś uczniem, to twoi nauczyciele. Jeśli chcesz mieć realny wpływ na innych, stwórz lepszą wersję siebie. Chcesz, by dzieci przestały mówić podniesionym głosem? Sam zacznij ciszej mówić. Chcesz, by dzieci przestały kłamać? Sam przestań ich okłamywać. Chcesz, by partner, partnerka okazywała ci uczucia? Sam zacznij to robić albo rób to tak, jak ta druga strona lubi. Krok czwarty. Postaw na rozwój osobisty, samodoskonalenie i samorozwój, czyli kwintesencję tematów, które przedstawiam w tym podcaście. Przyjrzyj się swoim emocjom i nastrojom. Czy potrafisz nazwać wszystkie emocje, których doświadczasz? Mamy podobno 6 podstawowych, a blisko 10 rozszerzonych. Jak reagujesz w sytuacjach stresujących? Jak reagujesz na emocje innych ludzi? Jak reagujesz na odmienne zdanie innych? Jak regulujesz swoje emocje? Czy jesteś wolny od ładunku emocjonalnego? Czy uwolniłeś swoje negatywne emocje? Jak radzisz sobie ze swoimi nastrojami? Czyli na co się zwykle stroisz? Jakie są twoje przekonania i wartości? Co jest dla ciebie prawdą? W co wierzysz? Co jest dla ciebie w życiu ważne i czy działasz z tym w zgodzie? Jakie są twoje cele życiowe? O tym wspominałem ciut wcześniej. Dokąd zmierzasz i czy jest to zgodne z twoimi wartościami?
Krok piąty. Jaki jest pierwszy, najmniejszy krok? Zacznij od ścielenia łóżka. Może wydaje się to małostkowe, to płynie z tego wielka lekcja, którą spopularyzował admirał William McRaven w swoim wystąpieniu na Uniwersytecie w Teksasie w 2014 roku. Nagranie na YouTubie ma blisko 2 miliony wyświetleń. Link do nagrania znajdziesz w opisie odcinka. Jednym z ważniejszych przesłań tego filmu jest to, że jeśli nie potrafisz robić rzeczy małych, nie będziesz mógł robić rzeczy dużych. Stąd sugestia, by zacząć od ścielenia łóżka. Od paru lat posługuję się tym przykładem, kiedy rozmawiam z moimi dziećmi. Zachęcam ich do ścielenia łóżka, tłumacząc, że to pierwsza rzecz, którą robią dobrze i kompletnie, poza ubieraniem oczywiście, co nastawia ich umysły na sukces przez cały dzień. I niezależnie jaki będzie ich dzień, to kiedy wrócą po południu do domu, wejdą do pokoju, zobaczą zrobione dobrze łóżko. Co więcej, systematyczność w tej jakże prostej, niemal bezwysiłkowej dziedzinie przygotuje mózg do systematyczności większej lub innej, jak na przykład ćwiczenia fizyczne czy pielęgnacja zdrowia, zarządzanie finansami. Wszędzie tam, gdzie regularność jest kluczowa do osiągnięcia zamierzonych celów. Krok szósty. Bądź sobą. Ostatni krok, ale nie mniej ważny, jak nie najważniejszy. W całym tym zaczynaniu od siebie nie chodzi o twoją tożsamość i zmianę tego, kim jesteś, a o zmianę twoich zachowań. Bądź sobą znaczy bądź kim naprawdę jesteś, bez swoich oczekiwań, poglądów, opinii, przekonań, konkluzji, bagażu doświadczeń. Będę na pewno do tego wracał w przyszłych odcinkach, ale na razie powiem tyle. Jeśli chcesz zmienić świat, bądź sobą. Wszyscy inni są już zajęci. Jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie, ale bądź sobą. Najpierw sprawdź, czy sam reprezentujesz wartości, postawy, zachowania, których wymagasz od innych. Tak szczerze, jeśli nie, doprowadź siebie do porządku, bądź lepszą wersją siebie, a potem staraj się przy tym trwać. Bądź w procesie stawania się. Kiedy już to zrobisz, zadaj sobie pytanie, jakim wkładem możesz być dla innych. Powiem ci jedną ważną prawdę. Gdyby wszechświat ciebie nie potrzebował, to byś się po prostu nie urodził. Jakim zatem możesz być wkładem dla innych, korzystając ze swoich unikalnych cech?
Niech Twoje działania będą inspiracją dla innych, a Twoja autentyczność i determinacja przyniosą pozytywne efekty. Jakim wkładem będziesz, kiedy zaczniesz od siebie? Jakim wkładem możesz być dla całego świata? Wspólnie możemy tworzyć lepszy, bardziej sprawiedliwy i pełen miłości świat. Razem, krok po kroku, możemy uczynić marzenia rzeczywistością. Hej, jeśli uważasz, że materiał dzisiejszego odcinka wniósł wartość do Twojego życia, możesz postawić mi wirtualną kawę. Zrobisz to wchodząc na stronę piotrcygan.pl/kawa. Ten podcast słuchasz za darmo, ale będzie mi bardzo miło, jeśli docenisz moją pracę także w ten sposób. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam Cię do subskrypcji mojego podcastu na platformach Podcasty, Spotify czy YouTube oraz do pozostawienia oceny i recenzji pod moim programem w Twojej aplikacji. Pomoże mi to dotrzeć z przekazem do większego grona słuchaczy. Możesz także zapisać się na newsletter na mojej stronie piotrcygan.pl i zdobyć darmowy e-book. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał i co będziesz czuł. Na to masz wpływ, a zasługujesz na znacznie więcej niż myślisz. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.